Witam Was ponownie, wiadomo gdzie, i dzisiaj spotykamy się w ulubieńcach kwietnia oraz maja. Tak, w końcu nastał ten czas, w końcu widzimy się w kolejnych ulubieńcach. Dzisiaj uzbierałam takie ulubione produkty, których używałam w ciągu właśnie dwóch ostatnich miesięcy. Jeżeli jesteście zainteresowani, to oglądajcie dalej. No i dobra, zaczniemy szybko od pielęgnacji, ponieważ nie mam tego dużo. Później przejdziemy do włosów, paznokci oraz kolorówki, jeżeli zapamiętam tą kolejność. Najpierw zaczynam od pielęgnacji i dzisiaj zacznę od kremu. To jest Nivea Lekki krem odżywczy, który szybko, intensywnie odżywia, szybko się wchłania i do każdego typu cery. Ja go zobaczyłam gdzieś około miesiąca temu na półce w sklepie i doszłam do wniosku, że skoro bardzo lubię ten krem Nivea intensywnie nawilżający do twarzy, to spróbujemy tego. To jest Nivea Care dosłownie. On się bardzo szybko wchłania i bardzo ładnie nawilża. Mam wrażenie, że on tak samo dobrze nawilża cerę, jak i ten właśnie intensywnie nawilżający, ale właśnie bardzo szybko się wchłania, dlatego tamtego mogę używać na przykład na noc, gdzie nie potrzebuję zaraz nakładać makijażu i żeby cera była już w dobrym, nie takim mokrym stanie. A ten właśnie używam pod makijaż dosyć często, bo jeszcze innych używam pod makijaż, ale dosyć często używam go pod makijaż, bo się bardzo szybko wchłania i ładnie nawilża cerę. Od razu powiem, że tutaj w składzie na drugim miejscu jest gliceryna, więc jeżeli macie problemy właśnie z zapychaniem się cery przy takich kremach z takim składem, to od razu go odradzam, bo on właśnie ma dosyć wysoką glicerynę. Ale jeżeli nie macie z tym problemów, to szczerze polecam. Moja cera nie ma problemów z parafiną, z gliceryną, z żadnymi innymi składnikami, więc u mnie ten krem się sprawdził. Następnie mam dwa kremy z Ziai, z tej samej serii. Oczyszczanie liście Manuka, krem nawilżający na dzień z ochroną SPF 10 i krem mikrozłuszczający z kwasem migdałowym na noc. I tak, krem na dzień. Krem na dzień jest powiedzmy dla mnie taki sam mniej więcej jak Nivea, czyli bardzo szybko się wchłania, nie ma żadnego problemu, że pozostawia jakiś tłusty film na twarzy. I tutaj co producent pisze: nietłusty, bardzo lekki krem z filtrami przeciwsłonecznymi, szybko się wchłania, jest idealny pod makijaż, skutecznie redukuje niedoskonałości skóry, przywraca skórze naturalną równowagę i świeżość. Czy skutecznie redukuje niedoskonałości skóry?
Raczej bym czegoś takiego nie stwierdziła, chociaż ja nie mam jakichś tam specjalnych problemów, więc może po prostu na mojej cerze cudów nie czyni. Jest nietłusty, jest bardzo lekki, faktycznie szybko się wchłania, tutaj nikt nas nie okłamuje. Przywraca skórze naturalną równowagę i świeżość. Faktycznie ma się wrażenie, że po nałożeniu tego kremu, jak on się wchłonie, że on równoważy tutaj, jeżeli macie przetłuszczającą się strefę T. On coś faktycznie w sobie ma takiego, że ani nie ściąga skóry, ale czuje się, że tutaj ta strefa jest jakaś taka normalniejsza, nie tłusta. No i właśnie teraz krem na noc, czyli oczyszczanie do cery normalnej, tłustej i mieszanej. Tamten jest taki sam. I to jest krem mikrozłuszczający z kwasem migdałowym na noc. Czy on mikrozłuszcza i jest kwasem migdałowym, nie umiem stwierdzić. Nie umiem stwierdzić, czy kwas migdałowy jest w środku, czy złuszcza. Chyba nic nie złuszcza, on nie ma żadnych grudek ani takich granulek w środku. To jest zwykły, gładki krem. I producent napisze, że to jest nawilżający krem z 3% zawartością kwasu migdałowego, przywraca skórze naturalną równowagę i świeżość. I jeszcze tu pisze producent, że zmniejsza zaskórniki i rozszerzone pory, nawilża, poprawia elastyczność, jedność i sprężystość. Pozostawia skórę świeżą o jednolitym kolorycie. Powiem tak, to jest dla mnie to samo, co jest ten krem na dzień, tylko że on nie wchłania się tak szybko. Ma dosłownie taki sam zapach jak tamten krem. Też faktycznie jak zaczyna się wchłaniać, to mamy wrażenie, że skóra ma jakąś taką przywróconą tutaj równowagę, ale czy on powoduje takie rzeczy, jakie są tutaj wypisane, obiecane przez producenta, nie jestem w stanie stwierdzić, używam go około miesiąca, ale jestem z niego zadowolona, ponieważ cera się fajnie po nim czuje, ładnie się wchłania, nie pozostawia tłustego filmu, chociaż wchłania się dłużej niż właśnie ten na dzień. Więc ten na dzień jest idealny pod makijaż, a ten jest idealny na noc. Następnie przechodzimy. Pierwszą rzeczą, tylko trochę kłaków tu zdejmę, pierwszą rzeczą jest Tangle Teezer i to jest wersja bodajże Salon Elite, coś takiego. Ja mam tutaj tego teasera w kolorze fioletowo-różowym i co ja chciałam na ten temat powiedzieć. Ja do tej pory Tej szczotki nie miałam, ani tej tradycyjnej wersji, ani kompaktowej, ani tej. I jakiś czas temu zobaczyłam, że ta szczotka nie jest wcale taka droga, trochę ceny tych szczotek spadły i doszłam do wniosku, że ja ją sobie zakupię, spróbuję, tym bardziej, że teraz włosy mam już powiedzmy całkiem porządnej długości, już trochę mi schodzą za ramiona, więc doszłam do wniosku, że teraz już mogę mieć porządniejszą szczotkę, żeby mocniej te włosy rozczesywać. Szczotka faktycznie zajebiście rozczesuje włosy. Tak jak ona sunie po włosach, to jest marzenie. Jakbyście smarowały świeże pieczywo mięciutkim, roztopionym masłem. Naprawdę to jest takie samo porównanie, takie samo odczucie. I tak samo bardzo fajnie się rozczesuje włosy już splątane. Jak wiecie, ja włosy tapiruję, więc ja trochę tego bajzlu na głowie mam, żeby to rozczesać, więc bardzo ładnie sobie ta szczotka z tym radzi. Nic mi nie szarpie, nie ma problemów. I tak samo jak umyję głowę, przeczesuję włosy na mokro, bo potrzebuję je przeczesać na mokro, to ona też nic nie ciągnie. Na tej szczotce to dosłownie do tej pory ściągałam może parę włosków, gdzie niestety na zwykłej szczotce widziałam, że trochę więcej tych włosów zabierała mi z głowy. Nie było tragedii, bo nie wypadają mi jakoś tam strasznie włosy, ale ta włosów prawie w ogóle nie zbiera. I wybrałam właśnie ten model, ten Salon Elite, bo ona jest chyba ciut większa i bardziej taka wyprofilowana. Chciałam, żeby ta szczotka była trochę większa, żeby lepiej w dłoni leżała. Bardzo dobrze w dłoni leży, bardzo fajnie się z niej korzysta i polecam. I mam jeszcze jeden produkt do włosów, który chcę Wam pokazać i Wy już wiecie, że ja coś takiego posiadam. Moją lokówkę z firmy Remington. Nie pamiętam, jak się ta seria nazywa, ale oczywiście napiszę Wam to w opisie na dole. I to jest lokówka, która ma wymienne te końcówki. Tutaj jest blokada, wyjmuje się końcówkę i tutaj na przykład miałam końcówkę 25 mm. Jeżeli chcę mieć większe loki, biorę końcówkę 32 mm, wkładam, blokuję, zamykam i mam wtedy inną lokówkę. Otwieram, jeżeli chcę mieć na przykład lokówko suszarkę, że tak powiem, to wkładam coś takiego. Jeszcze mam dwie końcówki. Mam jeszcze końcówkę, to jest chyba 19 mm. I mam jeszcze końcówkę stożkową. Mam jeszcze rękawiczkę w razie co, żeby się nie poparzyć i pokrowiec na to. No ale wracając do lokówki, jest to bardzo fajna sprawa, ponieważ Ja swego czasu planowałam właśnie kupić sobie lokówkę o średnicy 25 mm, o średnicy 32 mm. Kusiła mnie jeszcze lokówka stożkowa i jeżeli bym zaczęła to kupować, to już w tej chwili miałabym 3 lokówki. Jeżeli ja dzisiaj nie będę za bardzo o tej lokówce aż tak opowiadać, ponieważ wyszłoby sporo opowiadania na ten temat. Jeżeli będziecie zainteresowani, to ja mogę Wam nagrać recenzję tego produktu oddzielnie, zrobić bardziej taki skondensowany film tylko i wyłącznie na ten temat, ponieważ ja ten produkt mam już od około 2 czy 2,5 miesiąca. Tym bardziej, że to jest dosyć taki ciekawy produkt, ponieważ tak jak wspominałam wcześniej kiedyś tam, do tej pory takie produkty widziałam tylko, takie lokówki widziałam tylko na zagranicznym YouTubie, gdzie dziewczyny miały takie lokówki właśnie z firm Numi oraz Bellami i te produkty są dosyć drogie, jeszcze dochodzi przesyłka zagraniczna do Polski i to jest dla nas trochę mało opłacalne, więc sądzę, że to jest dla nas bardzo ciekawa alternatywa, tym bardziej, że ta lokówka naprawdę jest świetnej jakości, więc dajcie znać, czy interesowałaby Was po prostu oddzielna recenzja. Mam jeszcze lakiery do paznokci. I teraz tak. Mam jeszcze lakiery do paznokci. I jest mi wstyd, że aż tyle ich uzbierałam. Nie wiem, czy to widać właśnie na dnie czarnego pudełka, ale już Wam liczę, ile ich mam. To jest oliwka. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 lakierów do paznokci kupiłam w przeciągu chyba właśnie dwóch ostatnich miesięcy. Wszystkie lakiery są z firmy Kiko. Oni teraz mają naprawdę ekstra promocję na te lakiery, bo lakiery kosztują po 10 zł sztuka i mają 11 ml, więc to jest dosyć opłacalny interes. I chciałabym Wam pokazać kolory, jakie zakupiłam, jakie posiadam i może by Was zainteresowały. Po pierwsze, ten lakier na paznokciach, który mam teraz, nie przeszkadzać mi. Po pierwsze, ten lakier, który mam teraz na paznokciach, to jest numer 507. Oczywiście wszystkie numerki, które zaraz powiem, będą w opisie na dole również. To jest bardzo taki ładny nude, bardzo jasny kolor. Następnie Wam pokażę rodzinę takich trzech kolorów, które są w takiej samej tonacji kolorystycznej. Ten pierwszy, najjaśniejszy lakier to jest bardzo jasny kolor nude, który jest chłodny i jest złamany fioletem. Następnie w identycznej tonacji jest ten kolejny lakier, tylko że jest po prostu o parę tonów ciemniejszy. Ja po prostu kupiłam te dwa, aby ze sobą je łączyć, tak jak się robi na przykład tam 8 paznokci w jednym kolorze i dwa paznokcie robi się w innym kolorze. I następnie kupiłam ten. To jest też taki fioleto-burgund w chłodnej tonacji, który bardzo ładnie się łączy właśnie z tymi zgaszonymi pseudofioletami. Tutaj mam dwa lakiery, które są ze standardowej wersji, czyli po prostu nail lakier, a ten malinowy to jest z serii Quick Dry. Pierwszy lakier to jest bardzo ładna neonowa mięta. To jest dosłownie kolor miętowy. To nie jest zielony, to nie jest niebieski. Następnie mam pomarańczowo-żółty kolor. Ja chodziłam za żółtym kolorem od jakiegoś czasu, ale żółty jednak mi jakoś tak nie podchodził. Nie czułam się z nim komfortowo na paznokciach. I to jest dosłownie żółć złamana pomarańczą albo pomarańcz złamana żółcią. Tak czy inaczej on przepięknie wygląda na paznokciach, a tym bardziej jeżeli teraz nadejdzie lato, będziecie mieć opalone dłonie, to po prostu wygląda przecudownie. No i jeszcze właśnie ten malinowy lakier z serii Quick Dry. Przejrzałam w Kiko wszystkie czerwienie, róże, maliny, wszystko co tam było i znalazłam dosłownie typowo malinowy kolor. To nie jest ani róż, ani czerwień, to jest idealnie taki zbalansowany kolor maliny. Następnie z tej samej serii Quick Dry mam jeszcze lakier, który jest typowym burgundem. To jest czysty taki burgund złamany wiśnią. Jest przepiękny, jest soczysty i jest idealny na jesień. Przede wszystkim na jesień, bo raczej nie na teraz. Następnie w takiej jesiennej tonacji kupiłam sobie typowy, zwykły brązowy lakier. To jest po prostu czysty, ciemny brąz. Następnie kupiłam sobie jeszcze dwa lakiery z takiej tonacji jesienno-burgundowej. I to jest tak, ten lakier to jest taki kolejny burgund, ale jest złamany fioletem. I tutaj mam coś takiego, taki lakier, który już perłowy jest, bo wszystkie, które do tej pory Wam pokazywałam, to są typowo takie gładkie, bez żadnych drobinek, bez niczego. A ten jest typowo perłowym lakierem, który jest burgundowy, złamany fioletem i ma srebrną poświatę, ma srebrną perłę w sobie.
Coś rzadko spotykanego i on jest właśnie w tej tonacji, w bardzo podobnej tonacji jak ten burgund złamany fioletem. I ja tych lakierów używam na tej samej zasadzie. 8 palców, 8 paznokci robię tym lakierem, a 2 paznokcie robię tym. Na całe dłonie tym lakierem bym oczywiście nie pojechała, ale jako taki akcent na jeden, na dwa paznokcie wygląda cudownie. Mam lakier, który nazywam po prostu syrenką. To jest lakier, który jest morski i ma w sobie złoto-zieloną poświatę. Jest właśnie taki brokatowo-perłowy. I lakier, który już widzieliście na moich paznokciach w tutorialu do Sleek Delmar 2. To jest typowy zielony, głęboko zielony, taki, tak jak się mówi, taki emerald green. To jest taki mocny, głęboki zielony kolor. To jest lakier perłowy, ale wygląda przepięknie na paznokciach, tym bardziej dla takich rudzielców jak ja. I jeszcze mam lakier, który jest top coatem i to jest Gel Look. On kosztuje chyba w okolicach 15 zł. I to jest lakier, który utrwala lakier, czyli top coat, który utrwala lakiery. Faktycznie utrwala je, chociaż ja też nie jestem dobrym testerem do takich rzeczy, ponieważ ja mam sztuczne paznokcie. Ale co najważniejsze, on każdy lakier przepięknie nabłyszcza. Dosłownie paznokcie później się błyszczą jak psu wiadomo co. I w świetle sztucznym to w ogóle paznokcie się tak mienią, jakbyście miały jakieś diamenciki nałożone na te paznokcie. Więc nazbierałam trochę tych kolorów, ale jestem niesamowicie zadowolona. I w końcu możemy przejść do kolorówki. Tak, w końcu kolorówka. Zacznę od palety Iconic Pro 2. Iconic Pro 2 to jest paleta, którą męczyłam, orałam ją równo chyba ponad miesiąc. Na pewno w kwietniu mocno jej używałam. Ja z tą paletą robiłam chat make-up, robiłam na tej palecie oddzielny też tutorial makijażowy, więc też oczywiście film się gdzieś tutaj na górze pojawi. To jest przecudowna paleta, która ma ułożone cienie w ten sposób, że tutaj od tej strony mamy tylko cienie matowe, a tutaj mamy cienie perłowe błyszczące. I tutaj też mam wrażenie, że niektóre cienie są zrobione w taki sposób, że mają wykończenie niemalże foliowe, bo one są takie trochę miękkie pod palcem i faktycznie, przepraszam, oślepiam Was, i faktycznie one trochę zachowują się jak folie na powiekach i Jestem zajebista w swatchach. I to jest na przykład cień, którego bardzo intensywnie używałam. To jest taki ciepły, delikatny, złoty kolor, taki powiedziałabym trochę z brzoskwinią zmieszany, złamany. Coś pięknego na powiekach. Przy okazji, jak jestem przy tej palecie, to muszę koniecznie pochwalić pędzelek, który jest dodawany do tej palety. To jest pędzelek, który z jednej strony jest płaski, to jest płaski języczkowy pędzelek, a z drugiej strony to jest kuleczka. Kuleczka do rozcierania bądź nakładania precyzyjnie cienia w dane miejsce na oku. Kuleczki używam dosyć rzadko, ale tej strony używam niemalże codziennie. Jeżeli nakładacie cienie perłowe bądź właśnie foliowe, to taki syntetyczny płaski pędzelek to jest coś najlepszego do tych cieni. One wtedy tak ładnie nakładają cienie z tak mocną pigmentacją, że naprawdę tyłek urywa. Jeżeli kupicie tą paletę, to nie wyrzucajcie tego pędzelka, bo on jest naprawdę bardzo dobrej jakości. No i wracając właśnie do palety, tak jak mówiłam wcześniej w chat make-upie, to jest podróbka, czyli podróbka, a raczej inspiracja. To jest paleta, która jest zaczerpnięta z palet z firmy Lorac, ale to jest ta sama gama kolorystyczna, tak samo są cienie poukładane w paletce, więc to jest, że tak powiem, zerżnięte. Ale naprawdę, jak za takie pieniądze, ta paleta chyba kosztuje 30 zł, to jak za takie pieniądze, to naprawdę polecam ją kupić. Ja wiem, że ja wcześniej mówiłam, że cienie matowe z Makeup Revolution mają słabszą pigmentację, ale w tej palecie, jak już później ją tam trochę przeorałam, używałam jej dosyć często, to już jestem zadowolona z tych matowych cieni z pigmentacji. One by mogły być mocniejsze, bo nie są mocno, wybitnie napigmentowane, ale makijaż zrobicie, wyjdzie Wam bardzo ładny, nie ma z tym najmniejszego problemu. Następnie cienie foliowe z Makeup Geek i nie chciałabym Wam pokazywać wszystkich kolorów, tylko kolory, które konkretnie mnie zachwyciły. Są to kolory bardzo neonowe, bardzo żywe, ale idzie wiosna, znaczy wiosnę już mamy, idzie lato, więc można szaleć. Pierwszy kolor, który chciałam Wam pokazać, to jest Pegasus. To jest bardzo neonowy, żywy, turkusowo-niebieski kolor. Coś pięknego. Ja go łączyłam w którymś oku dnia z pigmentem z Inglota, który za chwilę też Wam właśnie będę pokazywać. Coś pięknego. Następnie pokażę Wam Cień, który się nazywa Jester i to jest ciepła zieleń. Ciepła dlatego, bo jest złamana złotem, ona ma złoty poblask, ale coś pięknego wyprawia na oczach. To jest piękna, soczysta zieleń właśnie ze złotym błyskiem. Następnie pokażę Wam cień, który się nazywa Showtime i to jest brąz złamany burgundem. To jest brąz, który właśnie ma burgundową poświatę i on ma w sobie lekkie, malutkie drobinki srebrne drobinki. Następnie pokażę Wam cień, który nazywa się Flame Tower, tak? Tak czy inaczej to będzie napisane na dole. To jest miedź w czystej postaci. To jest miedź, nic innego. Nie można nazwać tego pomarańczem, czerwienią, niczym innym. To jest czysta miedź. I mam jeszcze trzy kolory, które mnie mocno zachwyciły w podobnej gamie kolorystycznej. Tutaj mam Masquerade, chyba tak to się czyta. To jest piękny, neonowy, opalizujący na niebiesko fiolet. Coś pięknego. On nie jest ciemny, on jest taki, powiedziałabym, średni. Nie jest ciemny, nie jest jasny. On daje taki śliczny, właśnie mocny, fioletowy, neonowy poblask z taką lekką nutą niebieskości. Coś pięknego. I mam kolejny fiolet, który się nazywa Caitlin Rose. To jest już typowo fiolet. To jest fiolet, który ma fioletową poświatę z taką lekką nutą różowego, ale też pięknie wygląda. I ostatnim cieniem foliowym, który mnie zachwycił, to jest Center Stage i to jest niebieski, ale to nie jest byle jaki niebieski. To jest niebieski, który dosłownie jest taki navy blue, czyli taki wpadający w granat. Jak zobaczyłam go, sobie pomyślałam, a dupska nie urywa. Ale później jak zrobiłam z nim makijaż i oglądałam ten makijaż pod różnym kątem, to on tak pięknie opalizuje, tak pięknie się mieni, że tak powiem, w sztucznym świetle, bądź nawet w świetle słonecznym, tylko zależy, pod jakim kątem patrzymy na oko, że naprawdę w pale to się nie mieści. Więc to jest tutaj, co my mamy tutaj, 7 kolorów. To jest 7 moich ulubionych kolorów z Makeup Geek. No i mam jeszcze tylko parę produktów, nie będzie długo. Mam teraz rozświetlacz z firmy My Secret Face Illuminator Powder. To jest rozświetlacz, który wyszedł, nie wiem, chyba gdzieś z miesiąc temu. I to jest piękny, Glow. To nie jest typowy rozświetlacz, to nie jest nawet coś takiego jak The Balm Mary Lou, bo Mary Lou daje bardzo mocną złoto-szampańską poświatę. Robi co prawda taflę, ale bardzo łatwo z nim przesadzić. Ten rozświetlacz to jest rozświetlacz wypiekany. To jest typowo beżowy rozświetlacz w bardzo ładnym kolorze właśnie ciepłego beżu, który jest delikatnie złamany złotem, mam takie wrażenie. I jak go rozprowadzamy, to on jest delikatny, jest subtelny, jest dosłownie idealny, tak jak na niego patrzę, to bym powiedziała idealny rozświetlacz dla panien młodych na ślub. Jeżeli niedługo się hajtacie, macie zamiar robić sobie makijaż, to koniecznie sprawdźcie ten rozświetlacz, on jest dosyć tanio. To jest idealny, subtelny rozświetlacz, który jest widoczny na szczytach kości policzkowych, ale nie jest nachalny. Mam jeszcze pigmenty z Inglota i jeszcze jeden produkt do ust i obiecuję, że kończę. Pigmenty z Inglota. Pokażę Wam jeden pigment, który nie jest już u mnie nowością. Ja go mam, no, sądzę, że już dosyć spory okres czasu. To jest pigment, który ma brązową bazę, więc on ładnie wygląda na przykład nałożony na brązowym cieniu i on opalizuje na zielono, morsko, trochę niebiesko, coś w tym stylu. On jest typowo na brązowej bazie, ale ma właśnie piękną poświatę. Jeszcze zależy, pod jakim kątem się spojrzy, bo czasami można w nim ujrzeć jeszcze i fiolet. Więc to jest dosłownie kameleon. Następnie mam dwa pigmenty z tej kolekcji, nie pamiętam, jak się kolekcja nazywa, ale z oddzielnej kolekcji w Inglocie. I to jest numer 114 i już Wam pokazuję. Ja z tymi pigmentami, które Wam teraz pokażę, robiłam oczy dnia, więc jeżeli je przegapiliście, to ja Wam linki podam na dole. To jest pigment, który jest typowo taki morski. Jak teraz patrzę w lusterku, on opalizuje na złoto-zielono. Jak patrzę pod tym kątem, to jest typowo morski. I jeszcze jeden pigment z Inglota, numer 112, tamten był 114 bodajże. I to jest pigment fioletowy. To jest pigment, który jest fioletowy, opalizuje fioletowy, nawet taki bym powiedziała trochę zmieszany delikatnie z takim błękitem. Pod kątem opalizuje na różowo, więc to też jest taki pigment, który delikatnie będzie zmieniał wygląd cieni. I już ostatnim produktem na dzisiaj jest pomadka, matowa pomadka Kiko z kolekcji Generation Next i to jest numerek 02, a szminka się nazywa Frosted Look i to jest szminka, która jest moim takim nudziakiem na co dzień. To jest matowa w wykończeniu, trochę satynowa, ale przede wszystkim matowa w wykończeniu szminka, która jest w formie właśnie takiej wykręcanej kredki. I to jest szminka, która ma typowy taki nude różowy kolor na co dzień. Ten róż to jest typowy róż na co dzień. Jeszcze takiego różu nie miałam, nie mogłam znaleźć i od kiedy właśnie mam tą szminkę, to ją maltretuję dzień w dzień. No i dobra, i w końcu przebrnęłam przez wszystkich ulubieńców. Zaraz pójdę domyć rękę, bo nie wyjdę przez taką ręką z domu. Oczywiście to wszystko, co mam na ustach, czy mam na oczach, czy cokolwiek u mnie dojrzeliście, będzie wszystko napisane w opisie na dole pod tym filmem. No i w sumie już się nagadałam, już więcej gadać nie będę. Mam nadzieję, że to wszystko na dzisiaj. Już raczej wszystko, już nic nie będę mówić. Mam nadzieję, że moje produkty, moi ulubieńcy Wam się spodobali. Koniecznie dajcie mi znać, czy jakieś produkty z moich ulubieńców Wam się powtórzyły i te są Waszymi ulubieńcami. Jeżeli nie, to też chętnie, jeżeli byście się podzielili ze mną swoimi ulubieńcami w komentarzach na dole, to chętnie poczytam, co tam, jakie perełki Wy znaleźliście. Może dzięki Wam coś ja odkryję nowego, coś sobie zakupię. I tyle, już koniec. Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie kciuka do góry pod tym filmem, jeżeli ulubieńcy Wam się spodobali i do następnego. Na razie.